Ave Maria, mamy 29 dzień maja i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Poszukiwacze Drogocennej Perły. Moi kochani, dzisiaj o Maryi jako znaku sprzeciwu dla grzechu. Właśnie znak sprzeciwu, który staje po prostu przed tym grzechem i mówi zakaz wjazdu dla grzechu. Nie ma tu dla ciebie miejsca. Ona cała swoją świętością, swoim pięknem, pięknem Bożym, który jest Bogiem, który mieszka w niej, który ją przepełnia, przebogaca, prześwięca całą, jest znakiem sprzeciwu. I moi kochani, jak najczęściej ją zapraszajmy do swojego życia, jak najczęściej bierzmy do naszych rąk różaniec, bo wtedy, kiedy my bierzemy do ręki różaniec, kiedy się na nim modlimy, mówimy grzechowi nie, mówimy diabłu nie, ty nie masz miejsca w moim życiu. Potrzebny jest właśnie taki znak. Znak, który mówi koniec. I musimy sobie też ten znak czasami w życiu stawiać bardzo konkretnie, żeby rzeczywiście wyjść z naszych grzechów, musimy postawić sobie jasne zasady. Zrywam z tym grzechem, mocne postanowienie poprawy. To jest bardzo ważny warunek dobrej spowiedzi świętej. Żeby powiedzieć, nie ma tego więcej. Nawet ja mam czasami coś takiego, że odkrywam w sobie takie pragnienie, że takie głębsze troszeczkę niż te takie najbardziej podstawowe, że nie chcę zgrzeszyć, tak? Ale mam czasami coś tak, że jeszcze a tak chciałbym zgrzeszyć w taki sposób, że niby walczyłem, ale nie chciałem się jakoś do końca, no ale upadłem, no ale walczyłem, ale tak, że tak chcę, żeby tak w sumie wyszło. To jest taka głębsza pokusa. To też warto sobie odkryć, że tak nie masz. Czasami, nie wiem, na przykład ktoś walczy z grzechem, nie wiem, picia, albo na przykład, nie wiem, o czystość swoją walczy, tak? I tak czujesz, że nie chcesz tego zrobić, no bo rzeczywiście nie chcesz, już masz tego dosyć. I walczysz, że nie, ale potem jest coś takiego, tak głębiej się to rodzi, to trzeba tak odkryć sobie. Kurczę, ale może tak sobie będę udawał, że walczę, ale gdzieś tam no nie wyjdzie mi i w sumie doświadczę tego, bo to fajne będzie, nie? Zobacz, czy tak nie masz. Znak sprzeciwu. Maryja właśnie, żeby rzeczywiście powiedz jej, żeby ci to pokazywała, przypominała, że masz takie pokusy czasami, żeby tak sobie to owinąć, że niby ci się chciało walczyć, ale ci się tak naprawdę nie chciało walczyć, ale potem masz mówkę, no przecież walczyłem, walczyłem, powiedziałem nie grzechowi, no ale no nie wyszło, no jestem słabym człowiekiem. No wiesz co, czasami tak jest rzeczywiście, ale My to się tak nauczyliśmy też okłamywać samych siebie, nie? Dlatego Maryja, kiedy stanie jako znak sprzeciwu, ona w tym momencie tam powie, nie ma, wara stąd, tutaj nie ma miejsca dla grzechu. Moi kochani, niech tak będzie. Niech te ostatnie dni maja nas tego też uczą, że to nie tylko trzeba tak sobie powiedzieć, że nie chcę grzeszyć, ale naprawdę nie chcę grzeszyć. Nie chcę. Koniec. Mario, stań między mną a grzechem i powiedz mu, masz zakaz wjazdu, masz bana na tego człowieka, tu nie będzie żadnego grzechu, bo tu jest moje królestwo. Niech więc was Bóg błogosławi na ten kolejny wieczór czy dzień majowy, kiedykolwiek to oglądacie. I cóż, zostały nam jeszcze chyba dwa odcinki. Tak to wyszło. No cóż, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Ave Maria.